Siema, jestem Blox i witam Was w pierwszym unboxingu na moim kanale. Dzisiaj zunboxuję sobie podkładkę, a jaką zobaczycie już w sklepie. Dobra, jestem w sklepie. Wezmę sobie tą Maxi Lawę Genesis firmy. No to widzimy się na unboxingu. Jestem już w domu, no to tak, z samego opakowania można wyczytać, że jest to model M12 Maxi Lava. Jest to podkładka pod mysz, podkładka gamingowa firmy Genesis. Jest ona wodoodporna. Wodoodporna. Jest to rozmiar XXL. Na dole ma antypoślizgową gumę. Niedługo ją pokażę, za chwilkę. Wymiary jej to są 900 mm na 450 mm na 2,5 mm. Genesis podkładka pod mysz zapewnia wysoką precyzję śledzenia ruchów myszy, obszycie krawędzi zapobiegające strzępieniu i guma spodnia warstwa antypoślizgowa. No to tu jest taki uchwyt i no to wyciągam. Tu rozłożę, żebyście widzieli. Jest bardzo wielka, wystarczy na pewno na klawiaturę i mysz razem. Tu jest Genesis. No to tak. Za chwilę zrobię test, jak jeździ na niej myszka. O tak, to za chwilkę. O, no rzeczywiście się nie ślizga. Może tu się zmieścić monitor, jak ktoś ma na podstawce, tam mysz i jeszcze klawiatura. Co tam jeszcze to można było? Na koniec jeszcze będzie test właśnie wodoodporności, więc taki będzie mały ten. Aha, tu jeszcze taka guma jest, taka antypoślizgowa mocno, bo jeszcze jak dojdzie na przykład na to monitor czy klawiatura, to będzie od razu troszeczkę mniej. No to tak. To widzimy się za chwilę. Dobra, zanim przejdziemy do testu z myszką, to chciałbym Was zaprosić do stronki www.genesis-zone.com. Tam macie więcej ciekawostek na temat tej podkładki lub innych podkładek, na przykład M12 Fire czy M12 Logo. Tutaj też pisze, że jest wodoodporna, trwałość, tu specyfikacja.
Specyfikacja to wszystkie takie wsparcie, na przykład recenzje, galeria. Ona jest naprawdę bardzo duża. 95 cm na 45. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że kupiłem ją w RTV AGD za 60 zł. Więc za 60 zł to taka ogromna podkładka to mi się wydaje, że się opłaca, bo takie mniejsze nawet za 30 można kupić. Takie malutkie. No to przechodzimy do testu z Paintem. To jest ogólnie podkładka typu Speed. Co by tu napisać na przykład? Dobra. Spróbuję najpierw na najmniejszej DPI. Zobaczymy, czy jest taka dokładna. Na przykład takie coś. Dobra, następne DPI. O, ja cię, jak to... Strasznie szybko, nie mogę się przyzwyczaić, bo w starej podkładce miałem już takie wyćwiczone bardziej. Teraz najmniejsze. Teraz drugie. Strasznie szybko się na niej robi. Będę musiał na najmniejszej DPI i się przyzwyczaić, bo strasznie szybko widać, że jest typ Speed. Genesis widać, że chciało zrobić taką podkładkę porządną, bo widać wodoodporna. Genesis w ogóle robi bardzo dobre rzeczy. Tu mamy bardzo dużo. Tu jeszcze fajna ogólnie podkładka, jeszcze myszka. Strasznie szybka. Widać, że śledzi dobrze ruchy myszki. Ustawiłem sobie na największe DPI, poczekajcie. Ja sobie tutaj nowy. Nie będę zapisywał. Dobra, no to tak sobie namalujmy na przykład buźkę. Te oczy mi wyszły. Dobra, zróbmy takiego SpongeBoba. Okej. Nie wiem, jakiś goferek czy coś. Okej. Jak wyfarbuję tutaj. Dobra. Nie, ogólnie bardzo fajna podkładka. Za chwilę jeszcze po prostu zrobię test wodoodporności, bo brat sobie też kupił taką samą, to może zrobię właśnie fajny wodospad z nich czy coś takiego. No tak, chyba tyle. Tu jest model ten M12 Maxi Lava. Zapraszam do wchodzenia do tej firmy. Link będzie w opisie. Na laptopa i na myszkę jest bardzo duża. Zrobiło na mnie to wrażenie, bo strasznie w ogóle fajnie to wygląda. Tutaj na myszkę mam miejsce na po prostu sobie miejsce na tutaj. To fajny jest ten znak i miejsce fajne, a tutaj mamy logo Genesis. Fajnie to zrobiła naprawdę Genesis firma. To jest Mousepad, tak? Tak, mousepad. Jeszcze tu mamy na przykład taką podświetlaną, co kosztuje trochę więcej, 100 ileś, ale też fajna. Boran, tak? Boron 700. Podświetlana, bardzo fajna. Link do strony będzie w opisie. No to chyba tyle, mi się wydaje, bo tu jeszcze ten paint. Bardzo fajna ta myszka, podkładka. Fajnie się tu w ogóle nią steruje. Z tą podkładką, znaczy myszką na tej podkładce. Ziemniaczek by szedł. Dobra. No to w sumie tyle. Zapraszam do tego i jeszcze na sam koniec będzie ten test wodoodporności i tyle. Dobra, teraz test wodoodporności. Tutaj mam wodę. No to zobaczymy, czy działa. Tak. Można się fajnie tak... Kropelki się oddzielają. Widać, że fajnie wodoodporna. Tak można. Po jakimś czasie może to wsiąknąć delikatnie. Nie wiem, czy tam po 10 minutach, czy 5, nie wiem, nie sprawdzałem jeszcze. <clears throat> O, tu już widzę, że delikatnie zasiąka. O, takie delikatne, ale teraz sprawdzimy. Tu mam ręcznik papierowy. Czy wystarczy jeden ruch na po prostu mokre to całe. Tak, wystarczy jeden ruch. Jakby wam się woda wylała na przykład na takie coś, tylko że problem był z myszką, mi się wydaje, to by chyba zadziałało, tylko że tu mam zasiąknięte, to nie będę już więcej. No tak. No wodoodporna w miary te 95 na 45. Chyba to tyle. Typu speed. Cena takie około 60 zł. W RTV AGD na przykład jak kupowałem. Wbijajcie na stronę Genesis, www.genesis pauza zone.com, chyba takie coś było, na pamięć mówię. Jeśli byście chcieli na przykład drugą część, nie wiem, czy na przykład wylewać na to kole, czy jakiegoś, nie wiem, tymbarka, czy coś takiego, wodę na przykład jak inne ciecze albo coś takiego, nie? To zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach. No to ja się z wami żegnam. Wbijajcie na Facebooka, na tą stronkę Genesis. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do następnego odcinka. Pa!